Do góry.
No cześć, dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że już rower mam na dwóch kołach, które dostałem od pewnej Kasi.
Powiadomienie, głośność ustawiona na 0%.
Tu jak widzimy koło tylnie, tarczę do niego miałem. Tutaj jest hamulec Shimano, który dostałem od ojca na gwiazdkę, bo z tamtym miałem zawsze problem z regulacją. No z tym na razie się nic nie dzieje. Tarczę miałem natomiast tarczę starą. Natomiast naprzód dokupiłem ostatnią tarczę. Jak widać na 6 śrub. Bo te koła mają na 6 śrub, ja miałem wszystkie na centerlocka. No i założyłem koło bardzo ładnie. Miałem obiekcję co do zakładania tych tarczy na 6 śrub, bo się bałem, że założę je krzywo, no, że może coś się dziać z nimi. Ale jak widzimy, się koło ładnie kręci. Tu jest z przodu jeszcze hamulec Avida. Kupiłem nową owijkę, bo musiałem zdjąć tamtą, bo mi linka pękła. Jest nowa owijka założona. Także mechanik nie pizda, bo rower gwizda. No i bardzo ładnie, mi się wydaje, że <clears throat> lepiej w obroty na tych niskich stożkach wchodzi. Także zobaczymy, jak one będą się kręcić. O, jakiś kolarz pojechał. Także pozdrawiamy wszystkich, szczególnie dziękuję Kasi za koła. Jedziemy dalej. Jesteśmy w tej chwili za Giżyckiem, jedziemy w stronę Mikołajek. Cześć!
Stop.